No, witam wszystkich miłośników Beskidów. Jest niedziela, dziesiątego listopada. Leje jak diabli za oknem. No ale co? Trzeba coś nagrać dla was. W góry dzisiaj nigdzie nie polazłem, bo szkoda psa na pole. Yy, czapka na głowie, kapelusz leży tu. Dzisiaj mi się nie chce w kapeluszu chodzić i nagrywać. Yy. No muszę wam powiedzieć takie sprawozdanie z pracy, co się mi udało w minionym tygodniu zrobić, a co się mi nie udało. No jak widzicie, moja bulderownia jest w takim stanie, jakim jest na razie. Mam za dużo jednych chwytów, a za mało takich drugich, nie? I takie... No muszę jeszcze, muszę trochę więcej klamek dokupić i będę później jakoś układał, kręcił, bo na razie, na razie mam za mało. Wreszcie udało mi się omalować ten pokój i dokończyć go już tak na git. O, tak, listwy wykończeniowe żeśmy przykręcili. Omalowane są ten. Miała być, miała być na biało, ale to niby, dla mnie to jest biały kolor, ale to niby jest taka farba z Dekorala, która się nazywa szarość skandynawska. Dla mnie to jest zwykły biały. No może trochę taki ciemniejszy, ja wiem. O, o to także tu, tu wszędzie listwy są dane. Wykończeniowe koło drzwi, tam, tam, wszystko, wszystko jest tu gotowe w tym pokoju. Ten drugi pokój też już omalowałem. Też ten sam kolor, szarość skandynawska. No tylko jeszcze tych listw wykończeniowych nie, nie zamontowałem. A tu doszliśmy do najważniejszej rzeczy i do największego problemu, co tu był. O, właśnie tu. Był Zdzichu elektryk i zrobił, znaczy się przerobił oświetlenie. Jest, świeci. Trzeba było cały ten nowy obwód zrobić, rozkuć w ścianie, rozkuć i cały założyć tam gniazdka sodowe. I teraz cyk, załącza I tu się wyłącza, można włączyć z tej strony, gniazdko sodowe jest. No, no i kolejna sprawa, co się udało ogarnąć, to jeszcze, jeszcze tu ma podokończać. Udało się te oświetlenie sodowe ogarnąć też Zdzichowi, co bardzo ten. Muszę kupić tylko te lampki specjalne, takie, co się daje, tu, tu się da i będzie, przyjedzie, założy. No i doszedł do, porozpinał te kable, tam pobadał, po ten i doszedł do wniosku, jakichś tam wniosków, co tam, co tam było złego. No, no i zrobił, zrobił. No, jeszcze te lampki kupię i będzie hulać na klatce sodowej, czyli sprawę prądu mam ogarniętą. Jeszcze fajna, fajnie, śmiesznie, bo robiliśmy to, robiliśmy to w sobotę do drugiej w nocy. Tu musieliśmy to rozkuć, e, ściągnąć tą błazerię z góry. E, no i on tu zrobił cały ten obwód. No i do drugiej w nocy w sobotę, no to to ja na dworze, na zewnątrz paliłem ognisko, smażyłem Zdzichowi kiełbachy na patyku i boczek, a Zdzichu tu mi montował i, i robił z tym. No. Z takich dobrych wieści jeszcze, to udało mi się dorwać w dobrej cenie na ten pokój największy płytki na podłogę w jednym markecie budowlanym i w bardzo dobrej cenie kupiłem płytki. No i, i bardzo ładne, bardzo mi się podobało, podobają te płytki. Zaraz, no może w, te, w tym odcinku wam ich nie pokażę. Jak będziemy układać, to, <coughs> to wam pokażę te, te płytki, jak, jak one wyglądają, ale, ale bardzo mi się podobają. Eee, no i co? Zaczęliśmy trochę z bratem przedwczoraj e, tą podpitkę tam trochę, bo tu miałem jeszcze e, układać tam, tam na... O, zaraz, o, chodźcie na zewnątrz. E, bo tu było, tu była niedorobiona. Kurde, jak leje, jak leje. Tu była niedorobiona, niedokończona z jednej ani z drugiej strony. No i zaczęliśmy ją tam trochę w tamtą stronę. O, o tu widać, jakie tam w dole mamy rusztowanie spełniające wszystkie normy bezpieczeństwa. Trochę się huśta, ale, ale naprawdę jest bezpieczne te rusztowanie nasze. No i trochę zaczęliśmy ją tu, tu przybijać, no ale pogoda się jest taka, jaką widzicie. No i Może, może w przyszłym tygodniu dokończymy. No i jest jeszcze sprawa poręczy na balkony oczywiście, ale ta sprawa już nie zależy ode mnie. Majster Józek robi u siebie na warsztacie, na sw- w swojej stolarni. Mają być wkrótce, ale to wkrótce to jest czas nieokreślony i będą jak będą. I wtedy się je zamontuje. O, a co jeszcze tu takiego fajnego, to Zdzichu mi tu założył takie fajne lampy na balkony, takie fajne oświetlenie, które mi się zarąbiście podoba. Fajnie świeci. Może innym razem wam w nocy pokażę z drogi, jak się świeci chata, jak one są włączone, jak będzie noc kiedyś tam może. A chodźcie kawałek się przejść. Deszcz nie deszcz, no ale chociaż trzeba wyjść z domu i, i trochę się przejść, bo biegać mi się nie chce na takiej pogodzie. Może wieczorem przestanie padać, to pójdę sobie pobiegać. No. A, no i jeszcze jest, wracając do, do chaty, do, do remontu. Jeszcze jest sprawa rury kwasówki, którą trzeba włożyć do komina i której tej, tej roboty się najbardziej boję i to mnie przeraża. No, ale trzeba będzie to zrobić. Ale na takiej pogodzie, jak jest taka pogoda na zewnątrz, to no nie ma mowy, nie ma mowy. Trzeba będzie, no musi być tydzień murowanej, bitej, dobrej pogody i wtedy można będzie pomyśleć, żeby się zabrać za, za zrobienie tego. No tak, no. Zobaczymy, czy się uda w ogóle w tym miesiącu, bo listopad jest taki, jaki jest. Listopad zawsze jest taki ponury, bez pogody, prawie zawsze. No a to musi być pogoda niestety do tego. Dobra. No miałem jeszcze zrobić e, odcinek, jakiś film o grzybach, bo jestem zapalonym grzybiarzem też. I chciałem się wybrać na grzyby z kamerą, no ale był przymrozek, siedem stopni poniżej zera tu było już. No i raczej już grzybów, rydzy, rydzy, bo rydzy tak jesienią rosły w listopadzie, o ile, o ile ten nie ma, nie, nie, nie ma przymrozku, to rydze rosły. No ale, ale chyba już nie będzie, no. Może się przejdę coś do lasu, po, połażę, jak znajdę chwilę czasu, może, może jeszcze coś jakiegoś rydza znajdę. Bo wiem, że, że są szpece, co, co nawet ten, co nawet zimą tam grzybów szukają jakichś, są, są gatunki e, grzybów, co zimą nawet rosną, u nas, nawet u nas. Chyba boczniaki nawet zimą rosną, ale No zobaczę. Zobaczę, może, może coś nauczę się, jak szukać zimowych grzybów i, i będę chodził, zbierał. O, no właśnie, o ile, o ile czas na to będzie. Nie wiem, czy wam to wcześniej mówiłem, ale w tym potoku było kiedyś dużo pstrągów. Jak byłem chłopcem małym, pamiętam, że chodziliśmy tu i łapaliśmy na rękę pstrągi. O, pamiętam, że zawsze dużo tam, jak jest to drzewo tak puszczone przez ten, przez wodę, to tam dużo pstrągów siedziało. I jak byliśmy chłopcami, to tam właśnie przychodziliśmy. A może zajdę tam, przejdę tam i, i wam pokażę. Przez las. Tu trzeba zejść. O. O kurde. Przez las przedrzeć się trzeba. Tutaj, tutaj. Chodźcie, chodźcie. Wow. O, tu. Ile to lat temu było? Kurde, ślisko. A było więcej tej wody kiedyś. Tak dwadzieścia parę lat temu. I tu żeśmy, tu one siedziały w tym i łapaliśmy na rękę pstrągi. Tu, tu w ogóle szło się i pod kamieniami szukało się pstrągów.